To jest kwadrans na angielski, lekcja dwieście dwudziesta piąta.
Witajcie w podcaście uczącym mówić poprawnie po angielsku.
Dziś zajmiemy się elementem gramatycznym
Odświeżymy sobie sposoby tworzenia pytań w języku angielskim i to w różnych czasach.
oraz poznamy pytania o podmiot, czyli wykonawcę czynności.
Będzie dużo ćwiczeń, także przygotujcie swoje struny głosowe do wysiłku.
Are you ready?
O, to już pierwsze pytanie za nami. I am ready.
Let's begin. W języku angielskim ogólnie są dwa sposoby tworzenia pytań. Pierwszy z nich to jest inwersja. Aniu, co to jest inwersja? I ty, słuchaczu, słuchaczko.
Zamienienie czasownika, z, nie czasownika, orzeczenia z podmiotem.
Tak byśmy to gramatycznie nazwali, tak. No albo czasownik z rzeczownikiem, um, zgadza się. No i prosty taki przykład to I am a teacher, a pytanie będzie are you? Tak, I am zamieniamy kolejnością na are you. Piękne. I to jest inwersja i najczęściej będzie tam właśnie czasownik be, oczywiście odpowiednio odmieniony, czasowniki modalne, jak can, will, would, could, might, may i tak dalej, i tak dalej. One też tworzą pytania przez inwersję. No i czasownik posiłkowy have, który spotkamy na przykład w jakim czasie?
W czasie present perfect.
Fantastic. No to przećwiczmy sobie na początek. Zamień twierdzenie, które podam, na pytanie. Poćwiczymy sobie tę inwersję. Najpierw takie proste konstrukcje, czyli pytania typu tak, nie.
Więc nie będzie w nich słówka pytającego.
That's correct. Okay, let's try it. You are a vet.
Are you a vet?
That's correct. She's walking a dog.
Is she walking a dog?
Tak jest, tam doczepiliśmy to she's, musimy je wyciągnąć. Is she good? He's fixing his car next weekend.
Is he fixing his car next weekend?
Correct. I've never been to Milan.
Have you ever been to Milan?
Good. She's just finished reading.
Has she just finished reading?
Great. Więc przeszliśmy sobie przez różne czasy. Tam był i present simple, i continuous, i mówiące o przyszłości, i perfect. Fantastic. A teraz dodamy sobie to słówko pytające, które powędruje gdzie?
Na początek.
Tak jest. A więcej o słówkach pytających mówiliśmy już w lekcji sześćdziesiątej dziewiątej. To co? Ja podam teraz twierdzenie i podam też słówko pytające, którego chciałbym, żebyś użyła, tworząc pytanie, ok?
Zaczynajmy.
Słuchacze, róbcie to z nami. I'm a doctor. Who?
Who are you?
Who are you? She's going skiing this winter. Where?
Where is she going this winter?
Tak jest. They are visiting some friends over the weekend. Who?
Who are they visiting over the weekend?
Tak. They were in Spain last holiday. Where?
Where were they last holiday?
O, to trudniejsze było. Nicely done. Tak jest. No bo czasownik be, ale w przeszłości, prawda? Więc where were they last holiday? Nicely done. We were watching T V when the storm started. What?
What were you doing when the storm started?
That's correct. Złożone zdanie. Nicely done. I jeszcze jedno. Mark has gone to the pharmacy. Where?
Where has Mark gone?
Lovely. No i identycznie zachowuje się większość czasowników modalnych, także can, could, will, should, may, must. To teraz zamiast słówka pytającego podam ci po zdaniu frazę, o którą chcę, abyś zapytała. Dobrze?
Okej, spróbujmy.
Dobrze. No i będą właśnie te czasowniki modalne. Przypominam dalej inwersja, czyli zamieniamy miejscami. We should tell her the news. Zapytaj o the news. Czyli żeby odpowiedź była the news. To musimy zapytać.
What should we tell her?
What should we tell her? Good. He can swim well. Swim well.
What can he do?
Yeah. What can he do? Swim well. Fantastic. We will fly to Greece tomorrow. To Greece.
Where will we fly tomorrow?
Yeah. Where will we fly tomorrow? Nice. No jeszcze jedno. She must be a doctor. A doctor.
Who must, who must she be?
Nice. Who must she be? Kim ona musi być? Tak jest. To będzie takie must dedukcyjne, prawda? Że ona na pewno jest doktorem. To było trudne zadanie. Nicely done.
Drugim sposobem zadawania pytań jest wykorzystywanie czasownika posiłkowego, pomocniczego, zwanego też czasami operatorem. Po angielsku to jest auxiliary verb. W czasie teraźniejszym, prostym, co dodajemy?
Do albo does.
Do, tak jest. A jeżeli to jest he, she, it, does. Fantastic. A w przeszłym to będzie
Did.
did. Super. Czyli tutaj nie mamy tej inwersji, tylko robimy do, does. No i tam czasowniki odpowiednio się zachowują. Zawsze potem stoją w bezokoliczniku, prawda? To mamy does she go, do you like i tak dalej. Albo did you like.
Tu trzeba się skupić.
To tym razem poproszę ciebie, słuchaczu, słuchaczko oraz ciebie, Aniu, o przetłumaczenie pytań, dobrze?
Ok.
Pamiętamy, używamy do, does, did. Zacznijmy. Czy on jeździ autobusem do pracy?
Does he take a bus to work?
Good. Does he take? Tak, najlepsze wyrażenie tutaj, take a bus. Czy oni oglądają ten serial regularnie?
Do they watch the series on a regular basis?
Yes. Do they watch the series on a regular basis? Ewentualnie regularly. Ale oszczędziłem tutaj Ani zlepki rele.
Mhm.
Dobrze?
Dziękuję bardzo.
Nicely done. Czy ja jadłem śniadanie? To już w czasie przeszłym.
Did I have breakfast?
Tak, did I have breakfast? Będzie to lepiej działać niż did I eat breakfast. Have i posiłek jest bardziej naturalne. Czy ona kupiła tę sukienkę?
Did she buy that dress?
Fantastic. Czy mój szef dzwonił?
Did my boss call?
Nice. No i słówko pytające. Gdzie pojechałeś dziś rano?
Where did you drive this morning?
Dlaczego zapomniałeś o moich urodzinach?
Why did you forget about my birthday?
All clear. Chyba te pytania z do i did są łatwiejsze w stosowaniu, prawda?
I don't know. Musisz się skupić na tym, że nie ma już, jak masz does, to musisz się skupić na tym, że to już jest w bezokoliczniku.
Okej. To, to trochę prawda. Z tym, że chyba w tłumaczeniu i tak mam wrażenie, że jest to łatwiejsze niż na przykład zamiana twierdzenia na pytanie.
Tak, tak, o wiele łatwiejsze. Sugeruję ci już, że to jest inaczej.
Tak. No a jak zachowa się czasownik have? Na przykład jak zapytamy, czy masz psa? Czy tam będzie inwersja, czy coś musimy dodać? Czy masz psa? Jak zapytasz?
Do you have a dog?
Do you have a dog? Czyli użyjemy naszego słówka pomocniczego, operatora do.
Tak.
A czy możemy zapytać, have you a dog?
Have you got a dog?
Nice catch. Tak jest. Have you got a dog? To wtedy będzie ok. Samo have you a dog będzie niepoprawne w każdym wariancie języka angielskiego. Ale jak zapytamy have you got a dog, to już tak. Natomiast ja przy tej lekcji, czy masz odkurzacz, tak się nazywała ta lekcja, gorąco zachęcałem do tego, aby używać jednak słówka posiłkowego z tym do you have a dog, wtedy na pewno nie zrobicie błędu. No bo jak zapytamy w przeszłości, czy miałaś psa, na przykład jako dziecko, to musimy już wtedy użyć
Did you have a dog as a child?
Mhm.
Czyli musimy użyć posiłkowego.
Zgadza się, wtedy już musimy go użyć. Nie ma takiego pytania jak had you a dog. Więc od razu, żeby sobie uprościć, łatwo stosować jedną konstrukcję i ona zawsze będzie poprawna, niezależnie od czasu, w jakim użyjecie jej. Dobrze, dobrze, dobrze. No ale have może też oznaczać musieć. Musieć. Czy wtedy też użyjemy posiłkowego, jak zapytamy, czy muszę nosić białą koszulę do pracy?
Oczywiście, że tak. Do I have to wear a white shirt to work for work?
Pięknie. I znowu problem rozwiązany. Do I have to wear? Także jedna, jedna konstrukcja e, załatwi nam większość spraw z have. Z tym, że pamiętajmy, że jeżeli mamy czas present perfect, tak jak to było w naszych przykładach na początku, to wtedy użyjemy tak jest, żeby stworzyć pytanie.
Inwersji.
Nicely done. No i dochodzimy do sedna sprawy, czyli pytania o podmiot, czyli o tego wykonawcę czynności. W języku angielskim konstrukcja zdania często wygląda tak, że ktoś robi coś i potem mówimy, gdzie to robi i kiedy to robi. Więc weźmiemy sobie takie zdanie przykładowe. Frank won the lottery yesterday. Franek, Franciszek wygrał wczoraj loterię. Frank won the lottery. Czyli kto wygrał tę loterię?
Frank.
Tak jest, Frank. I to będzie nasze pytanie o podmiot, czyli chcemy wiedzieć, kto albo co się wydarzyło. To, co stoi przed czasownikiem win. Dobra, to jest podmiot.
Mhm.
To pytanie będzie brzmiało: Who won the lottery yesterday? Can you repeat?
Who won the lottery yesterday?
Yeah. To czym się różni to pytanie? Co jest w nim takiego dziwnego? Who won the lottery? W porównaniu do na przykład What did Frank do yesterday? Tak? Co zrobił Franciszek wczoraj? Who won the lottery? What did Frank do yesterday? Pytanie dla spostrzegawczych.
No tutaj zachowaliśmy czas.
No właśnie, zachowaliśmy czas. A dodaliśmy coś?
No, słówko posiłkowe.
No nie.
Znaczy nie, nie operatora. Nie, doda- nie dodaliśmy, tylko zapytaliśmy o kogo, tak?
Tak, dodaliśmy słówko pytające, oczywiście.
Pytające, o właśnie. Słówko pytające.
I ono jakby wskakuje nam w miejsce tego podmiotu.
Tak.
Ale cała reszta zdania zostaje bez zmian.
Jest takie samo.
No, nie ma tu żadnego did. W czasie teraźniejszym nie będzie do, ani does. Będzie tylko czasownik, tak jakby to było normalne twierdzenie. Ok? To są właśnie pytania o podmiot. Więc nie dodajemy słówka, tego operatora i zachowujemy czas. Alright, to będziemy pytać sobie o osobę, więc wszystkie nasze pytania dla ćwiczeń na razie będą się zaczynać od who. Dobra?
Okej.
To zapytajmy. Frank saw her. I chcemy zapytać who? Kto ją widział? Who?
Who saw her?
Who saw her? Będzie coraz szybciej szło. She bought a car. Who?
Who bought a car?
Tak, a kto kupił samochód? Who bought a car? I czas teraźniejszy. Judy leaves home at six. I znowu, kto wychodzi z domu?
Who leaves home at six?
Tak, to zostaje. Who leaves home at six? My mother is the best cook. I znowu, kto jest najlepszym kucharzem?
Who is the best cook? To od razu widać, jak tak ktoś stoi i na siebie pokazuje i who is the best cook?
Yeah.
Like,
Tak, who is the best cook? Pięknie, tak jest. My mother is the best cook. Takim sposobem na sprawdzenie, czy dobrze, zwłaszcza w pisemnej wersji tych pytań, czy dobrze je stworzyliśmy, to oczywiście jak wstawimy sobie odpowiedź w miejsce słówka pytającego, to to musi zda- wyglądać jak zdanie, prawda? Czyli who is the best cook? My mother is the best cook. W ten sposób wiemy, że zachowaliśmy dobrą strukturę zdania, czy pytania o podmiot. No dobrze, to spróbujmy jeszcze ze dwie. Mary has been to Milan. Who? Kto był w Milanie?
who has been to Milan?
Fantastic. I jeszcze jedno. I can swim well. Kto potrafi dobrze pływać?
Who can swim well?
That's great. Okay. Aniu, na razie prościzna?
Easy peasy.
Zróbmy sobie jeszcze jedno takie zadanie, troszkę trudniejsze. Jak zadamy o kogo? We were dancing all night. Tańczyliśmy całą noc. To gdy zapytamy, kto tańczył całą noc?
Who was dancing all night?
No właśnie, dobrze, dobrze. Tam mamy we were dancing, mamy liczbę mnogą, prawda? We were, ale przy pytaniach o podmiot, czyli po naszym who, będziemy wstawiać czasowniki jakby przy trzeciej osobie liczby pojedynczej. Czyli tam będzie is, tam będzie was i tam będzie has. Dobrze?
Mhm.
Czyli pomimo tego, że mamy we were dancing, zapytamy who was dancing. Jeżeli powiem I love him i chcemy zapytać, kto go kocha, to zapytamy who?
Who loves him?
Who loves him? Pięknie, bo musimy dodać to s. Who loves him? Kto go kocha? We haven't seen them. Who?
Who hasn't seen them?
Tak jest.
A czy zawsze tam będzie słówko pytające who?
No nie, nie zawsze. Może tam też być what, na przykład what happened,
Okay, what happened?
co się stało, albo what makes you happy.
What makes you happy?
No, co cię uszczęśliwia, tak? Co czyni cię szczęśliwym. Może tam też być which, czyli który, która, które. Na przykład uh, which button calls the elevator.
Which button calls the elevator?
No, który przycisk wzywa windę. No i może tam być też whose, czyja, tak? Oczywiście z jakimś rzeczownikiem. Whose car broke down?
Whose car broke down?
Czyli czyj samochód się popsuł, bo dalej pytamy o podmiot. Ok?
Okay.
Alright. Podsumowując, w pytaniach o podmiot nie dodajemy czasownika posiłkowego i zostawiamy czas takim, jakim jest. Po słówku pytającym często wstawiamy czasownik w trzeciej osobie liczby pojedynczej, czyli nasze is, nasze was lub nasze has. To spójrzmy jeszcze sobie, jak, czym się różnią te pytania o podmiot lub o dopełnienie, czyli takie tradycyjne pytanie. Proste zdanie. Jacek kocha, czy tam Jack kocha Jill. Po angielsku?
Jack loves Jill.
Zapytajmy o dopełnienie, czyli zwyczajne pytanie. Kogo kocha Jack? Zapytamy.
Who does Jack love?
Tak, who does Jack love? Musi być ten operator, bo pytamy o coś, co stoi za czasownikiem. Jill. Oto dopełnienie. Zresztą widać to nawet po przypadku. Kogo kocha Jack? Kogo to jest dopełnienie. A zapytajmy, kto kocha Jill?
Who loves Jill?
That's it. Podobne ćwiczenia w formie audio znajdziecie w naszym kursie uczącym czasów gramatycznych.
Nazywa się on Audiograma i więcej informacji o nim znajdziecie na stronie w w w kropka audiograma kropka p l i tak jest to autopromocja.
Jeżeli czujecie, że przydałoby wam się więcej ćwiczeń, to zbudujcie sobie proste zdania jak Jack loves Jill i zadawajcie pytania o dopełnienie, jak i o podmiot.
Propozycje znajdziecie w materiałach bonusowych do tej lekcji, czyli numer dwieście dwadzieścia pięć.
That's all we have for you today.
Talk to you again soon.
Bye!
Bye!